Nazywam się Michał Olszański, jestem prezesem Polskiej Fundacji Dzieci i Młodzieży, która w różny sposób wspiera młodych ludzi. Dziś zajmiemy się problemami związanymi z nauczaniem online. To już wiele, wiele miesięcy, od kiedy młodzież siedzi w domu wpatrzona w oko kamery, za którą gdzieś tam jest nauczyciel. Nie będziemy rozmawiali o efektach nauczania, to inny problem. Skupimy się na sprawach związanych z tym, jak sobie dać radę w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy ciągle obserwowani, kiedy nasza strefa prywatna tak bardzo miesza się ze strefą publiczną. Jakie to niesie skutki? O tym porozmawiamy z Olą, która jest uczennicą drugiej klasy szkoły licealnej, a naszym ekspertem jest Katarzyna Miller, znakomita psychoterapeutka. Zapraszam. Olu, jesteś w drugiej klasie liceum. Praktycznie to już rok szkoły w systemie online. Wszyscy bardzo pięknie posługują się tym terminem, tylko nie do końca wiemy, na czym to polega. Jak to wygląda na co dzień?
Same lekcje online są w porządku, jakoś yy, nie przeszkadza mi to, że trzeba mieć zawsze kamerkę. No oczywiście są takie dni, kiedy po prostu bym wolała się schować, żeby mnie nie było widać, ale są też takie dni, kiedy po prostu cieszę się z tego, że mogę zobaczyć też na przykład swoją klasę, mogę zobaczyć w końcu jakby tych ludzi i nie, że tylko słyszę głos nauczyciela, tylko że też mogę jakby go zobaczyć.
A jak się czujesz przez te wiele godzin, kiedy wiesz, że kamera jest włączona i że ktoś cię widzi? Czujesz się nieswojo, czy okej? Czy się przyzwyczaiłaś?
Różnie jest naprawdę, że dobrze się czuję, ale na przykład jest taki dzień, kiedy bym po prostu wolała, żeby nie było mnie widać, bo na przykład nauczyciel mówi o czymś, co mi na przykład nie pasuje i wiem, że nauczyciel widzi moją minę, widzi moją mimikę twarzy i widzi, że po prostu mi na przykład to nie odpowiada, a wolałabym, żeby na przykład tego nie widział nauczyciel, dlatego że no, boję się, że coś sobie pomyśli, że mu się zrobi przykro.
Czy jesteś autentyczna i nie udajesz niczego? Czy jednak fakt, że jesteś w kamerze, powoduje, że zaczynasz coś grać?
Czasem gram kogoś innego, udaję taką osobę bardziej uśmiechniętą, otwartą, e, staram się oczywiście ładnie wyglądać jakby w tej kamerce, no ale staram się być sobą, ale naprawdę często, często gram.
Ale dotykasz niezwykle istotnej kwestii. Czy cała ta koncepcja pracy online nie jest właśnie jakąś iluzją, jakimś udawaniem?
Tak, ja właśnie w ogóle tego nawet nie traktuję na poważnie. Wiem, że to dziwnie może zabrzmieć, bo to jest szkoła i powinnam jakby się tym przejmować, ale ja tego nie traktuję na poważnie przez to, że to jest w takiej formie, tak? Spotykamy się online, widzimy się codziennie po kilka godzin w tych kamerkach i ja tego po prostu nie traktuję poważnie. Nauczyciel mi wysyła pracę,
Czyli co, to jest taka szkoła na niby?
Szkoła na niby, tak, to jest w ogóle dla mnie inna rzeczywistość. Ja się nie czuję tak, jakbyśmy byli po prostu w tej szkole. Mi te lata zmijają tak. I ja po prostu nie czuję się tak, jakby to była dalej ta szkoła. Ja czuję się tak, jak to była jakaś zabawa, tak jakbyśmy po prostu w coś grali, tak jak to by było po prostu takie udawane, takie na siłę, że musimy się ze sobą kontaktować i nie podchodzę do tego naprawdę na poważnie, tylko podchodzę do tego w taki sposób, że a muszę się połączyć, zrobię to, bo muszę.
Powiedz mi, bo to trwa już naprawdę ładnych kilka miesięcy, praktycznie dwa semestry. Czy wy jesteście, mówię do ciebie jako do przedstawicielki tego pokolenia uczniów, czy wy jesteście e, coraz bardziej przyzwyczajeni i akceptujecie tę sytuację, czy w was jest coraz więcej złości i protestu przeciwko temu?
Bardzo różnie jakby na to reagujemy. Jednego dnia jest fajnie, jednego dnia jest gorzej, jednego dnia stwierdzimy nagle jesteśmy przy, przyzwyczajeni, a na następny dzień po prostu jesteśmy zirytowani. Ale za chwilę nagle znowu nie możemy się oswoić z tą sytuacją, więc to naprawdę nie ma czegoś takiego.
Mówi się, że coraz więcej młodych ludzi nie wytrzymuje tej sytuacji, że się gubią, że są smutni i nie, nie dają sobie rady.
No właśnie tak naprawdę ja, powiem szczerze, nie łączyłam się, nie odsyłałam żadnych prac, w ogóle nie wchodziłam w żadną dyskusję z nauczycielem.
Wypadłaś z systemu?
Wypadłam totalnie z systemu, systemu. Wszystko trudno, nie jestem w stanie sobie z tym poradzić, nie potrafię, stresuję się, nie wiem, jak mam do tego po prostu podejść, nie widzę po prostu sensu w tym wszystkim, poddaję się, po prostu się poddałam. No i to trwało do maja, czerwca, takie moje poddanie się. I na szczęście dzięki rodzinie, nauczycielom, uczniom, przyjaciołom zmobilizowali mnie do tego, żebym właśnie wzięła się w garść i żebym po prostu to ogarnęła. Miałam dziesięć zagrożeń, czy tam dziesięć, osiem zagrożeń, e, a skończyłam, zdałam rok, wszystko super.
Dzięki wsparciu bliskich, ale także i nauczycieli i dzięki wsparciu swoich rówieśników?
Tak. Tak, wszyscy właśnie starali się tak mnie mobilizować. Oczywiście każdy w inny sposób. Niektórzy, proszę Ola, spróbuj, a niektórzy byli po prostu tacy, czemu ty tego nie robisz? Czemu ty po prostu się na tym nie skupisz? Co za problem usiąść na lekcji, e, uczestniczyć w lekcji? Co za problem w ogóle, nie wiem, wykonać tą pracę domową? I to tak na mnie, tak, poskutkowało, tak.
Ale poskutkowało. Okazało się, że byłaś dla nich ważna i myślę, że to sprawiło, że się pozbierałaś. Oby tak było, oby większość dzieciaków tak mogła zareagować na te wszystkie problemy, które w tej chwili się pojawiają. Mogę tylko wyrazić nadzieję i życzyć wam, żeby ta sytuacja nie trwała zbyt długo. Powodzenia, Olu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Kasiu, to już prawie rok, od kiedy szkoła pracuje w systemie online. Kiedyś przecież, kiedy człowiek wracał ze szkoły, to mógł się w tym domu schować w jakimś sensie. Tymczasem ci młodzi ludzie praktycznie od samego rana funkcjonują we własnych domach, ale jest to przestrzeń publiczna, bo cały czas nauczyciel widzi ich. Jak sobie z tym dać radę?
Tak jak się da, czyli biedne dzieci <laughs> robią, co się tylko uda. Chowają się na przykład, robią minę pod tytułem właściwie to mnie nie ma. Albo przez jakiś czas bardzo są takie grzeczne, prawda? I tak się starają, żeby wyszło tak, jak dorośli oczekują. Ale ile można się tak starać? No, potrzebują pobiegać, poruszać się. Przecież nawet na lekcjach jest kłopot, prawda? Z tym, żeby się w klasie wysiedzieć.
Wysiedzieć na miejscu oczywiście.
No, jest to taka nie tylko naturalna, ale bardzo zdrowa potrzeba dzieci, żeby być w ruchu i żeby zmieniały się bodźce.
W warunkach klasy sytuacja jest taka, że nauczyciel na ogół koncentruje się na kimś przez moment, bądź zwraca się do całej klasy. Tutaj chyba jest troszkę tak, że jest cały czas ten wielki brat i jego oko. I jak sobie dać radę z tym poczuciem stałej kontroli?
Prawdę mówiąc, tu nie ma takiego złotego środka na to, ani recepty, ponieważ jakieś tego niedobre efekty będą, wszyscy je mamy. No więc na pewno warto, i to też pewnie się młodym przyda, żeby pilnować pewnych rytuałów, żeby one się nie zgubiły. Żeby się nie zgubiło ubieranie, żeby się nie zgubiło przygotowywanie się do czegoś, może ćwiczenia,
Ale mówisz o przygotowaniu. Miałem okazję rozmawiać z młodą dziewczyną, która mi powiedziała, że są koleżanki, które wstają o godzinie czwartej trzydzieści, ponieważ chcą być o ósmej, kiedy się zapali oko kamery, były umalowane, były w pełnym makijażu, bo uważają, że to jest ten moment, kiedy muszą wyglądać.
żeby się, o, jeszcze umalowane pewnie.
Zobacz, są cały czas poddani niesłychanemu, prawda?
To jest inwigilacja, tak, tak. To jest rodzaj takiego psychicznego poczucia, tak jak powiedział Wielki Brat, że, się, że nas się kontroluje, że się od nas wymaga takiej dorosłości, na którą w ogóle nie jesteśmy gotowi, prawda? To poczucie, że nas oceniają bez przerwy, że czegoś od nas chcą, natomiast my nie jesteśmy w stanie tego dać. Natomiast też powiem ci, jest drugi, druga strona medalu. Nauczyciele mówią tak, jest nam strasznie trudno mówić do pustej kamerki. Jest nam bardzo przykro często, że te dzieci się przed nami chowają. My też mamy trudną sytuację, ponieważ się bardzo staramy, no też byśmy chcieli mieć odpowiedź. No ja nie wiem, co obie strony by mogły robić. Na pewno by może mogły troszkę, przepraszam, że wyrażę się e, tak zwyczajnie, powygłupiać.
To fajny pomysł, więcej luzu, więcej swobody, ale jednak z drugiej strony, czy młody człowiek ma prawo raz na jakiś czas powiedzieć: wyłączam kamerę?
Moim zdaniem ma prawo. Nawet ma potrzebę, myślę, że nawet wręcz ma konieczność.
I nauczyciel powinien zdawać sobie sprawę z tego, jak to jest istotne.
No, no mamy, no kochani, no to no, nauczyciele są dorośli, prawda? Nauczyciele są dorośli, tak jak rodzice są dorośli. I zawsze tak mówimy jako psychologowie do dorosłych, no zdajcie sobie sprawę, kochani, że to są dzieci.
Dzieci są raz w humorze, prawda, a szczególnie te, co dorastają tak hormonalnie, prawda, czyli nastolatki, raz w humorze, no, że jestem królem świata, a raz w humorze jestem do niczego. Jak się czuję nikim, to na pewno się chcę schować.
Do tego dochodzi jeszcze stres wywołany kamerą. Ja coś na ten temat wiem, bo wiele, wiele lat pracowałem w telewizji i wiem, jak się czułem po trzygodzinnym programie na żywo. Byłem naprawdę mocno zmęczony. I to jest też taka sytuacja, że zarówno dla nauczycieli, jak i dla, dla dzieciaków sytuacja bycia w oku kamery jest trudna. Ludzie się tego uczą latami często, mówię o aktorach, a co dopiero ktoś, kto, kto na przykład czuje tremę.
Tak. Ja mogę też od siebie powiedzieć, ja prowadzę teraz grupy online, czyli mam dwanaście okienek, tam siedzi mordka w każdym okienku. Nie wszystkie się zgadzają online. I zobacz, dorosłe osoby, które chcą popracować ze swoją terapeutką, bo my mamy stałe e, relacje, też mówią, nie poczekam, aż będziemy siedzieć w sali swojej, a nie teraz online.
Tak.
No to co się dziwić dzieciakom, prawda? A one muszą. Dodaj do tego, co mówisz, że one muszą. Dorosły powie, ja nie jadę, ja nie biorę udziału, a one muszą. Teraz na przykład kolejna rzecz, którą mogą robić nauczyciele, no to powiedzieć, kochane dzieci, wiem, że wam tam jest przed tymi kamerami trudno. Wiem, że sobie gorzej radzicie, wiem, że was na dużo więcej stać normalnie. Ja to biorę pod uwagę. Ja was za to bardzo na przykład szanuję. Słowo szacunek mi się, powiem ci, pojawia, im dłużej pracuję z ludźmi, tym bardziej mi się pojawia, że słowo szacunek jest kompletnie niedoinwestowane. Ciągle mówimy o tej miłości do dzieci. Dobra, dobra, powiedziałabym. Miłość miłością. Jak nie ma szacunku dla drugiej istoty, dla osoby, dla ludzi po tamtej stronie, czy w ogóle po tej stronie ławek, prawda, czy po tej stronie kamery drugiej, no to co będzie z relacją?
Skupmy się jeszcze na koniec na tych młodych ludziach. Czyli po pierwsze, to jest ciężka sytuacja. Jestem w domu, mam pomieszane sfery, czy coś jest publiczne, czy coś jest prywatne. Jestem ciągle obserwowana, obserwowany okiem kamery, tam gdzieś jest ten nauczyciel. Czyli zdajcie sobie sprawę, młodzi ludzie, że to jest trudne i że możecie mieć z tym problem. Prawda? Drugie, szanujmy się nawzajem, czyli jeżeli jest mi ciężko, to mogę dać sygnał nauczycielowi. To nie jest takie jak normalnie w klasie, w funkcjonowaniu, kiedy jest mowa ciała, kiedy można bardzo różnych rzeczy zrobić. Tutaj to zupełnie jest inna relacja przy tej kamerze. To też wymaga pewnego treningu. Uczmy się nawzajem tego. Uczmy się, bo to jeszcze potrwa kilka ładnych miesięcy.
Skończmy na może na nadziei, że potrwa jak najkrócej.
Oby.
<laughs> Serdecznie Was pozdrawiamy, z serdecznym współczuciem i zrozumieniem.